Po co takie konkursy? Czy warto? Bardzo warto, szczególnie dla szkół, dla młodzieży upośledzonej umysłowo, bo dzięki takim konkursom naprawdę wiele się dzieje i ta młodzież bardzo aktywnie uczestniczy w takich konkursach.
Ten konkurs od samego początku przeznaczony był właśnie dla ludzi młodych, najmłodszych, a w mojej ocenie przez tych młodych, najmłodszych trafia do wszystkich.
Dzięki tym projektom poznały dzieciaki swoje środowisko, zobaczyły, że mają przepiękne tereny, o które należy dbać, bo nas nie będzie, tereny będą, o nie trzeba dbać dla następnych pokoleń.
Konkurs grantowy jest przez nas uważany za chyba najdoskonalsze narzędzie do tego typu działań, dlatego że z jednej strony pozwala określić to, co w lokalnych społecznościach jest potrzebne do zrobienia. Z drugiej strony pozwala tym, którzy lokalnie chcą działać, rozwijać swoje inicjatywy.
Ochrona środowiska to działania, które realizujemy na co dzień, te duże i te małe, ale to także to, co dzieje się w naszych głowach, to jak zmienia się nasza świadomość.
Warto jest wziąć udział w konkursie Funduszu Naturalnej Energii. Przynosi on wiele korzyści. Uczy ochrony środowiska i pozwala młodzieży wyjść z budynku szkoły i wyjechać w teren, poznać swoje środowisko.
Dlatego bądźcie z nami w konkursie grantowym. Wasze projekty naprawdę dokonają wielkiej zmiany.